Rzeka płynie, rzeka płynie, rzeka płynie. Co? To w rurach, czy co? Czyżby szczury? Wiele szczurów. Coś śmierdzi. Nadal śmierdzi. A ty co, kogut? To po co się tak piłujesz? Gryź i siedź cicho. To jakiś koszmar! Zaraz będą tu pacjenci! A ty dalej nie jesteś na swoim miejscu pracy! Cip, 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 cip. Cip, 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 Cip. Ruszcie się w końcu do pracy! No już, dalej, szybciej do roboty! No już, już, szybciej, wygnojki! Możecie się ruszyć? No już, sio! A ty gdzie się pchasz? Twoje miejsce jest tu! Jesteś patologiem, powinieneś być w kostnicy! Jak małe dzieci, nie potrafią mówić, a tylko śmierdzą i gryzą. No już, dalej, idźcie, do roboty. Cicho tam, nie wychodź z kostnicy.
Mam nadzieję, że nie spóźniłem się na rozmowę, a jak spóźniłem, to że nikt nie zauważył. Dzień dobry, przyszedłem na rozmowę kwalifikacyjną. Chcę zostać lekarzem.
No nareszcie!
Wszystkie zegary się u was spieszą. Straszne.
Czas to pieniądz.
Oho, już dostanę wypłatę.
Gdzie są dokumenty?
W domu.
Proszę dać mi chwilkę, jakiś żuk gnojownik mi tu przeszkadza. Czego?
Oj, a ja myślałem, że pani mówi do mnie.
Myślenie jest zbyt trudne, w szczególności dla ciebie. Słucham?
Niezręcznie wyszło. Przepraszam, miałam zaplanowaną rozmowę kwalifikacyjną, ale nikogo nie ma.
Jak to? Co to ma znaczyć? O! Znowu te pasożyty.
Pasożyty? Są tu karaluchy?
Chciałabym. Mówiłam o lekarzach.
Co?
Nieważne, zostań tu. Nigdzie się nie ruszaj. Zaraz ich przyprowadzę. Przestań się przeglądać, ślicznotko, bo lustro zaraz pęknie.
Mózgi. Mózgi. O? Bez mózgów. Bez mózgów.
Pacjenci czekają, a ty sobie siedzisz. Oj! Myślałam, że widziałam już wszystko, ale zombie wegetariana? Nawet ja uważam, że to nienormalne. To powinniście jeść. A może chociaż to? Mówią, że robią to z papieru. Mm-mm. No dobrze. Dla ocalenia gatunku poświęcę się. To chociaż jego. Gryź!
Dlaczego?
Po co tu przyszedłeś?
Po lekarstwo.
To poddaj się leczeniu i nie przeszkadzaj innym w pracy.
No dobrze.
Nie skończyłam. Nie przeszkadzaj innym, a pomagaj. No już, gryź! Uh-uh. Wypluj moje kwiatki! Nie chcesz jeść? To idź do pracy. No już. Niezła próba ucieczki. Ale nieudana. Do kotnicy, już!
To dla ciebie. A to dla ciebie. Eee. Nie jęcz! Na twojej ulicy będą świeże mózgi. Ble. A, no tak. Zombie wegan. Nigdy się do tego nie przyzwyczaję. Masz, gryź. Ble. Tak, to plastik. Nie możesz gryźć, to sij. Ugh, jak małe dzieci. Ble.
Mam nadzieję, że tam jest ciepło. Nie chciałbym się bardziej przeziębić.
Eee, głodny? Masz pięć minut? Aaaa!
A! A!